Stoimy przed grobem Stanisława Lingenau. Jest to obywatel miasta Warszawy, mieszczanin, który za zasługi poniesione dla Rzeczpospolitej decyzją Sejmu otrzymał szlachectwo oraz w 1775 roku zezwolenie Sejmu na kupno majątku. Kupuje majątek Dąbrowica, tutaj niedaleko Lublina. Bierze udział w walkach niepodległościowych, między innymi jest osobistym adiutantem księcia Józefa Poniatowskiego. Po kampanii wojennej osiedla się w swojej Dąbrowicy i około 1835 roku przystępuje do pewnych prac w samym Lublinie, remontuje kościół przy ulicy Staszica, Karmelitanek Bosych, i do wyremontowanego tego pomieszczenia klasztornego przy tym kościele przenosi zakonnicę z Podwala, ze zniszczonego już klasztoru i kościoła świętego Wojciecha na Podwalu. W zamian za to otrzymuje od władz zgodę na przejęcie tych zniszczonych zabudowań na Podwalu, remontuje to i zamienia na kamienicę czynszową dla ludzi biednych. A więc cały czas zajmuje się pracami charytatywnymi na rzecz miasta Lublina.